Wyobraźcie sobie rok, w którym słońce straciło swą moc. Rok, w którym lato nie nadeszło, a wiosna zapomniała o cieple. To nie jest początek mrocznej legendy, choć dla ludzi, którzy wtedy żyli, z pewnością tak to wyglądało. Był to początek prawdziwego końca ich świata. Mówimy o roku pięćset trzydziestym szóstym. Kronikarze z najdalszych zakątków globu, od Bizancjum, przez Irlandię, aż po Chiny, pisali o tym samym z nieskrywanym przerażeniem. Tajemnicza, sucha mgła przesłoniła niebo, a promienie słońca stały się blade i zimne, jakby patrzyły na ziemię przez gęsty, pyłowy welon. Dzień trudno było odróżnić od zmierzchu. Prokopiusz z Cezarei, historyk na dworze w Konstantynopolu, zapisał, że słońce świeciło bez blasku, jak księżyc, a jego promienie nie były czyste. Mrok trwał nieprzerwanie przez osiemnaście miesięcy. Plony gniły na polach, niezdolne dojrzeć w chłodzie. Głód zaglądał do każdej chaty, a zimno przenikało do szpiku kości, nawet w środku lata. Rzymski mąż stanu, Kasjodor, lamentował w listach. Mieliśmy zimę bez burz, wiosnę bez łagodności i lato bez ciepła. Opisywał, jak mróz ścinał jabłka w trakcie zbiorów, a winogrona kwaśniały na krzewach. Historycy, analizując te zapiski, nazywają ten czas najgorszym rokiem do życia. To była zima wulkaniczna, spowodowana serią potężnych erupcji, które wyrzuciły w atmosferę miliony ton pyłu i siarki, tworząc zasłonę, która odcięła ziemię od życiodajnego ciepła. A to był dopiero początek. Początek długiej, stuletniej epoki chłodu, którą dziś naukowcy nazywają małą epoką lodowcową późnego antyku. Świat pogrążył się w chaosie. Plemiona ruszyły w desperacką wędrówkę w poszukiwaniu jedzenia i bezpieczeństwa. Stare porządki upadały, a na ich gruzach rodził się nowy, bezwzględny świat. I właśnie w tym mrocznym, brutalnym świecie, pośród głodu i strachu, nasi przodkowie, Słowianie, dokonali czegoś niezwykłego. Oni, którzy przez wieki żyli w małych, otwartych, niebronionych wioskach, nagle, w ciągu zaledwie kilku pokoleń, zaczęli wznosić potężne, obronne fortece. Zaczęli budować grody. Co sprawiło, że w tych mrocznych czasach Słowianie zaczęli otaczać się murami? Co zmusiło ich do tak radykalnej zmiany w sposobie życia, myślenia i organizacji? To ja, Szeptun. Witajcie w prastarych szeptach. W miejscu, gdzie nasłuchujemy echa dawnych wieków, by zrozumieć historie zapisane nie tylko w kronikach, ale też w ziemi, w kamieniu i w drewnie. Dziś wspólnie odkryjemy tajemnicę narodzin słowiańskiego grodu.
Dowiemy się, jak z prostych, otwartych osad narodziły się pierwsze fortece, które na zawsze zmieniły oblicze tej części Europy i stały się fundamentem przyszłych państw. Zapraszam Was w podróż do świata, który narodził się z pyłu i lodu. Świat bez murów, słowiańska idylla. Zanim zrozumiemy, dlaczego Słowianie zaczęli budować grody, musimy zobaczyć świat, w którym żyli wcześniej. Przez setki lat ich życie było niezwykle spójne i otwarte. Archeolodzy nazywają ten okres horyzontem bezgrodowym. To nie przypadek. Ich społeczeństwo, ich sposób życia po prostu nie potrzebowały murów. Wyobraźcie sobie krajobraz Europy Środkowej i Wschodniej w piątym i na początku szóstego wieku. To świat gęstych lasów, poprzecinany wstęgami rzek. W dolinach, na żyznych nadrzecznych tarasach rozsiane były małe, słowiańskie osady. Nie były to wielkie, tętniące życiem wsie. Raczej niewielkie skupiska od pięciu do dwudziestu domostw, zamieszkane przez kilkadziesiąt osób, najpewniej jedną wielopokoleniową rodzinę lub ród. Te osady nie były budowane z myślą o obronie. Ich lokalizacja była podyktowana rytmem natury i rolnictwa. Bliskość wody, łatwa w uprawie, lekka ziemia to było najważniejsze. A domy? Były proste, ale genialnie przystosowane do surowego klimatu. To słynne półziemianki, kwadratowe lub prostokątne chaty, częściowo wkopane w ziemię. Taka konstrukcja, zagłębiona nawet na metr poniżej poziomu gruntu, zapewniała doskonałą izolację termiczną, chroniąc przed mrozem zimą i upałem latem. W jednym z narożników każdej chaty znajdował się kamienny lub gliniany piec, serce domu, które dawało ciepło i pozwalało przygotować posiłek. To tak charakterystyczny element, że archeolodzy nazywają go etnicznym podpisem Słowian. Życie toczyło się w rytmie pór roku. Było proste, oparte na rolnictwie, zbieractwie i polowaniach. Społeczeństwo było zdecentralizowane. Bizantyjski historyk Prokopiusz pisał, że Słowianie nie są rządzeni przez jednego człowieka, lecz od dawna żyją w demokracji. Decyzje, które dotyczyły całej wspólnoty, podejmowano wspólnie, na wiecu. Nie było królów, potężnych wodzów ani stałej armii. Były klany i plemiona, żyjące we względnej harmonii z otaczającą je przyrodą. W takim świecie potężne fortyfikacje były nie tylko niepotrzebne, ale wręcz niemożliwe do zbudowania.
Brakowało scentralizowanej władzy, która mogłaby zorganizować tak ogromny wysiłek. Brakowało też powodu. To był świat stabilny, przewidywalny i, jak się wydawało, bezpieczny. Oczywiście zdarzały się konflikty, ale nie na skalę, która wymagałaby otaczania każdej osady wałami. Nieliczne umocnione punkty, jak grodzisko w Zimnie na Wołyniu, były wyjątkami. Być może miejscami schronienia na czas zagrożenia lub ośrodkami kultu, a nie stałymi, zamieszkanymi fortecami. Dla zdecydowanej większości Słowian życie toczyło się na otwartej przestrzeni. Ich świat był światem bez murów. Ale ten świat miał się wkrótce skończyć. W sposób nagły i katastrofalny. Fimbulwinter, gdy słońce umarło. Rok pięćset trzydziesty szósty naszej ery. Zaczęło się od nieba. Słońce, jak pisał Prokopiusz, świeciło bez blasku, jak księżyc. Dziś wiemy, co się stało. Potężna erupcja wulkaniczna, a w zasadzie seria trzech wielkich erupcji w latach pięćset trzydzieści sześć, pięćset czterdzieści i pięćset czterdzieści siedem wyrzuciła do stratosfery gigantyczną chmurę pyłu i siarki. Ta chmura okryła półkulę północną, blokując światło słoneczne. Temperatura na całej półkuli spadła o ponad dwa i pół stopnia Celsjusza, rozpoczynając najzimniejszy okres ostatnich dwóch tysięcy lat. Małą epokę lodowcową późnego antyku. Dla społeczeństw rolniczych, takich jak Słowianie, była to apokalipsa. Cały świat, oparty na przewidywalnym cyklu siewu i zbiorów, legł w gruzach. Głód stał się codziennością. Zasoby, które kiedyś były obfite, teraz stały się bezcenne. To nie był już tylko kryzys gospodarczy, ale kryzys egzystencjalny. Świat przestał być przewidywalny i bezpieczny. Jakby tego było mało, w pięćset czterdziestym pierwszym roku wybuchła pierwsza wielka pandemia dżumy, zwana plagą Justyniana. Choroba, która przybyła z basenu Morza Śródziemnego, dziesiątkowała osłabione głodem populacje w całej Europie. Szacuje się, że w samym Cesarstwie Bizantyjskim zmarło od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu procent ludności. Ten podwójny cios, klimatyczny i epidemiczny, stworzył nowy, brutalny świat. Świat, w którym przetrwanie stało się codzienną walką. Z jednej strony katastrofa klimatyczna zmusiła Słowian do opuszczenia swoich dotychczasowych siedzib, które stały się mniej gościnne. Z drugiej strony, wyludnione przez plagę i głód ziemie Bizancjum i plemion germańskich na Bałkanach i w Europie Środkowej stały się dla nich nową, kuszącą perspektywą.
Rozpoczęła się wielka ekspansja Słowian. Ale nie wkraczali oni w pustkę. Wkraczali w świat pełen niebezpieczeństw, w którym spotkali osłabione, ale wciąż istniejące społeczności. A co najważniejsze, na ich drodze stanęła nowa, przerażająca siła, która sama była produktem tej epoki kryzysu. Awarowie. Rewolucja z ziemi i drewna, narodziny grodu. Jak więc Słowianie odpowiedzieli na ten nowy, brutalny świat? Odpowiedź pojawiła się w krajobrazie. Pod koniec szóstego i w siódmym wieku, jak grzyby po deszczu, na wzgórzach, w zakolach rzek i na jeziornych wyspach, zaczęły wyrastać potężne, ufortyfikowane osady. Grody. To nie była ewolucja. To była rewolucja. Słowianie porzucili swoje otwarte wioski w dolinach i przenieśli się na miejsca, które dawały naturalną ochronę. Bezpieczeństwo stało się ważniejsze niż wygoda uprawy roli. Budowa grodu była gigantycznym przedsięwzięciem, wymagającym współpracy całej społeczności. Wyobraźcie to sobie. Setki ludzi przez wiele miesięcy wznosiło ogromne wały z ziemi i drewna. Wały te nie były prostymi nasypami. Miały skomplikowaną, wewnętrzną konstrukcję z drewnianych belek, tworzących rodzaj szkieletu, który zapewniał im niezwykłą wytrzymałość. Najczęściej stosowano konstrukcję skrzyniową, rzędy drewnianych skrzyń wypełnionych ziemią i kamieniami. Lub przekładkową, gdzie poziome belki były przekładane warstwami ziemi. Ziemię do ich usypania czerpano z wykopanej na zewnątrz fosy, tworząc podwójną linię obrony. Na szczycie wału wznoszono wysoką drewnianą palisadę, czyli ostrokół. To była architektura strachu, ale i nadziei. Tarcza, która miała ochronić wspólnotę przed nowymi zagrożeniami. A zagrożeń było wiele. Po pierwsze, sama katastrofa klimatyczna zrodziła wewnętrzne konflikty. Gdy brakuje jedzenia, sąsiad staje się rywalem. Otwarte, niebronione osady były łatwym celem dla zdesperowanych, głodnych sąsiadów. Gród chronił to, co najcenniejsze. Zapasy zboża, bydło i oczywiście ludzi. Po drugie, pojawiło się zagrożenie zewnętrzne, o wiele straszniejsze niż sąsiedzkie najazdy.
Około pięćset sześćdziesiątego ósmego roku w Kotlinie Panońskiej, tuż u wrót słowiańskiego świata, osiedlili się Awarowie, koczowniczy lud wojowników, który stworzył potężne i drapieżne państwo – Kaganat. Awarowie traktowali okoliczne plemiona słowiańskie jak niewyczerpane źródło łupów i rekrutów. Kronika Fredegara opisuje, jak zimowali w słowiańskich wsiach, zabierając Słowianom żony i córki i zmuszając ich do płacenia ciężkich danin. Słowiańskich wojowników używali jako mięsa armatniego w swoich najazdach na Bizancjum. Wobec tak zorganizowanej i bezwzględnej siły mała, otwarta wioska nie miała żadnych szans. Gród stał się koniecznością. Był jedynym schronieniem przed awarskimi najazdami, jedyną szansą na przetrwanie. Więcej niż forteca. Serce nowej społeczności. Ale budowa grodu zmieniła coś więcej niż tylko krajobraz. Zmieniła samych Słowian. Ogromny wysiłek potrzebny do wzniesienia fortyfikacji wymagał organizacji i przywództwa. Społeczeństwo, które Prokopiusz opisywał jako demokratyczne, musiało się zmienić. Władza zaczęła skupiać się w rękach tych, którzy potrafili zmobilizować ludzi do pracy, zorganizować obronę i poprowadzić wojowników do walki. Narodzili się wodzowie i elita wojownicza. Gród stał się ich siedzibą, fizycznym symbolem nowej, hierarchicznej władzy. Zza jego murów mogli zarządzać terytorium, zbierać daniny i sprawować sądy. W zamian oferowali bezpieczeństwo. To był początek fundamentalnej przemiany. Od luźnych, plemiennych wspólnot do bardziej zorganizowanych, protopaństwowych organizmów. Gród szybko stał się czymś więcej niż tylko twierdzą. Stał się sercem tętniącego życiem regionu. Był centrum władzy, jak już powiedzieliśmy. Był schronieniem dla ludności z okolicznych otwartych osad, które skupiały się wokół niego, tworząc tak zwane podgrodzia. Był ośrodkiem gospodarczym. Bezpieczeństwo murów przyciągało rzemieślników i kupców. W grodach kwitło kowalstwo, garncarstwo i handel. Archeolodzy w takich miejscach jak morawskie Mikulcice odkryli pozostałości licznych warsztatów metalurgicznych, a także luksusowe przedmioty świadczące o dalekosiężnych kontaktach handlowych. A także, co niezwykle ciekawe, był miejscem kultu.
Niektóre z najstarszych grodów, jak Szeligi w Polsce czy Zimno na Ukrainie, miały niewielkie znaczenie obronne, ale archeolodzy znaleźli w nich ślady rytuałów, w tym ofiar ze zwierząt, a nawet ludzi. Niedawne odkrycia rzeźbionych, drewnianych twarzy, wmurowanych w konstrukcje obronne, sugerują, że gród był nie tylko fizyczną, ale i duchową tarczą, która miała chronić wspólnotę przed złymi mocami chaotycznego świata. Te praktyki, zwane apotropaicznymi, miały za zadanie odpędzać zło. Krok ku państwowości, europejski kontekst. Ta potrzeba budowania umocnień nie była oczywiście wyłącznie słowiańską cechą. W tych samych burzliwych wiekach cała Europa otaczała się murami, ale robiła to na różne sposoby. Spójrzmy na potężne Bizancjum. Jego stolica, Konstantynopol, chroniona była przez legendarne mury Teodozjusza, arcydzieło późnoantycznej inżynierii wojskowej. To nie były proste wały. To potrójna linia obrony z kamienia i cegły, z setkami wież, fosą i skomplikowanym systemem, który w sześćset dwudziestym szóstym roku oparł się potężnemu oblężeniu Awarów i Persów. Był to symbol potęgi starego, scentralizowanego imperium. Na zachodzie, w królestwach Franków, często adaptowano do obrony stare rzymskie fortyfikacje, jak w Carcassonne, dając im nowe życie. Czasem zakładano nowe osady w strategicznych punktach, by kontrolować szlaki handlowe, ale nie miały one skali i charakteru wspólnotowego schronienia, jakim był gród. Były to raczej narzędzia konsolidacji władzy w już istniejącym królestwie. Jeszcze inny model widzimy później, w dziewiątym wieku w Anglii. W odpowiedzi na najazdy wikingów król Alfred Wielki stworzył odgórnie zaplanowany system obronny, sieć ufortyfikowanych osad zwanych burgs. Były one połączone drogami wojskowymi, a ich zadaniem była obrona całego królestwa. Każdy burg był elementem państwowej strategii. Na tym tle słowiański gród jawi się jako zjawisko wyjątkowe. W przeciwieństwie do kamiennych fortec Bizancjum był monumentalną architekturą z ziemi i drewna, materiałów, których w słowiańskim świecie było pod dostatkiem. I co najważniejsze, pierwsze grody nie były budowane na rozkaz króla, jak anglosaskie burgs, ani nie były dziedzictwem po Rzymianach, jak u Franków. One narodziły się z oddolnej potrzeby wspólnoty, w odpowiedzi na bezpośrednie zagrożenie. To właśnie one stworzyły władzę i stały się zalążkiem państwowości, a nie były jej produktem. Podsumowanie. Szepty z zawałów.
Historia narodzin słowiańskich grodów to opowieść o niezwykłej zdolności adaptacji. To dowód na to, jak w obliczu katastrofy, w najciemniejszych czasach, rodzą się nowe idee i nowe formy organizacji. Katastrofa klimatyczna z pięćset trzydziestego szóstego roku i nadejście Awarów zniszczyły stary, idylliczny świat Słowian. Ale z jego ruin narodził się nowy, bardziej brutalny, ale też bardziej zorganizowany i dynamiczny. Grody były nie tylko murami z ziemi i drewna. Były sercem wspólnoty, kuźnią nowej władzy i pierwszym krokiem ku państwom, które miały zbudować średniowieczną Europę. Były odpowiedzią na świat, który nagle stał się zimny i nieprzyjazny. Były świadectwem siły i woli przetrwania naszych przodków. A teraz pytanie do was. Jak myślicie, który z tych powodów, najazdy Awarów, głód spowodowany zmianą klimatu, czy może naturalna potrzeba narodzin elit, był najważniejszy w procesie powstawania grodów? Dajcie znać w komentarzach, co szepcze wam wasza intuicja. Dziękuję za wspólną podróż w przeszłość. Jeśli chcecie usłyszeć więcej szeptów dawnych Słowian, zostawcie subskrypcję, polubcie ten film i kliknijcie dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych opowieści. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Prastarych Szeptów.